Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku, a dzisiaj zobaczycie, jak zabijałem najlepszych graczy, oczywiście z najlepszym klanem Krzyś. Oczywiście mamy drugą topkę, ale zaraz przegonimy tutaj klan Amon i będziemy mieli pierwszą. Oczywiście najlepszy klan Krzyś, patrzcie, jakie mamy eventówki i w dzisiejszym odcinku zobaczycie, jak naprawdę zabiliśmy topowych graczy, praktycznie samych z tej topki poziomów, czyli patrz, Rich i inni najlepsi gracze, na przykład Zroxy i tak dalej. Wy przed rozpoczęciem odcinka zostawcie łapkę w górę, suba z dzwonem, no i co, miłego oglądania. Kto go bije? Pomocy, totem! Dawajcie, Massive! Massive! Będzie podział, będzie podział, Delphi, będzie, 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 będzie. Obiecuję, obiecuję na mamę. Tak! Trzymaj. Dół, dół zamuruj, dół klatka zabiję.
Trzymam, ja trzymam, on wychodzi. Ja go trzymam cały czas, ja go trzymam. Ja go trzymam webie.
Gdzie wy jesteście?
Lewe, lewe.
Idź do niego, wejdź do niego. Wejdź do niego. Ja trzymam webę. Zabuduj się, zabuduj się, zabuduj się. Zabuduj się, łapa, łapa.
Ej, teraz
Będę trzymał, panowie, Delfin, bierz mnie. Delfin, bierz mnie. Co tak, tak? O, Delfin, to. Trzymaj Delfin, ja trzymam, ja trzymam.
Trzymamy leba, trzymamy leba.
Ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam, ja trzymam, Delfin tego bij. Chodź teraz.
To jest, to jest Aidar, on ma, ma full level, ma full No.
Brawo, brawo, brawo.
Gdzie jesteście? Gdzie jesteście?
Tam jest, tam jest, tam jest.
Jest, jest, jest masyw, jest masyw.
Róbcie mu, róbcie mu stawiamy.
Dawaj, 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 jest. Rozkopują go, bijcie dookoła, nie idźcie na nogi, kto poszedł na nogi, jakiś debil poszedł na nogi.
Ja stawiam łeba, stawiam łeba.
No to ziomek jest jeszcze.
Muruję, muruję, muruję.
Masz full massive, masz full
Odsuń się, odsuń się. To wszedł od nas.
Bij, bij go, bij go, bij go.
Masz anty, masz anty, masz anty. Dawaj.
Padnę zaraz.
No mówię, no.
On przed mi miecze kupił
No.
Tu musi coś trzymać leba.
Masz, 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 full boxa, masz full boxa, masz full boxa, masz full boxa.
Full boxa, full boxa.
Masz full boxa, szybko.
Kto wchodzi?
Ej, dla mnie
Wyjdzie, podkop ktoś.
Podkopcie, podkopcie go, podkopcie go.
Dajcie go bić, tylko ja biję, ja mam torbę. Wyjdźcie stąd. Wyjdźcie, idziecie do tyłu na górę, idziecie każdy do tyłu na górę. Kto, wywalaj z klanu. Zapa- zrób klipa, kto tu jest. Zrób, każdy do góry.
Ja jestem piękno. Ja jestem piękno. Jestem piękno.
Ej, daj mrózgę, każdy do góry. Bijcie Godzillę, bijcie Godzillę.
Spokojnie, spokojnie, trzymam, trzymam, trzymam.
Już nie nie słyszę.
Bije, bije Godzillę, bije, bije Godzillę.
To bij Keclo Godzillę, ty.
Weź na środek ktoś.
Piętro.
Odejdź, Kanye West, odejdź.
Czekaj, już idę.
Każdy piętro, każdy piętro. Bijcie tylko...
Ja, ja sam jestem piękno.
Ka każdy na górę, każdy na górę. My nie potrzebujemy tu zbędnych osób, tylko ja i Kekso.
Na górze jest dużo osób.
Każdy na górę i bijecie Steve'ów.
Ja go trzymam, ja go trzymam. Ja idę tutaj, bo ten idzie.
Masz, masz, Krzysiu, wejdź, wejdź, wejdź.
Każdy, każdy masiv.
Wejdź, masz Krzysiu, full kratkę ci zrobiłem. Zamurowałem górę, wszystko masz.
Dawajcie. Dajcie, zabijemy najlepszego gracza.
Wszystko ci trzymam, Krzysiu.
Dawajcie.
Trzymam, trzymam, trzymam,
Lecimy, lecą do tamy. Ej, zrób, zrób klipa Kekso, zrób klipa Kekso. Zrobisz? Dobra, lecą totemy.
Nie mogę, nie mogę, nie mogę, bo nie mam medala odpalonego.
Ja jestem piękno solo, jestem.
Bijcie jego kolegę.
Plus, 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 plus.
No zabij go już, kurwa.
Nie wyjdzie, nie wyjdzie, nie wyjdzie.
Krzysiu, go zabija, on mu nie wyjdzie, taką kratkę
Dwa, jeden.
Zabija, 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 zabija.
Jest, jest.
Jest. O, e, od razu stream.